Zamówiłem sobie taki elegancki zestawik, to znaczy dokładnie to dwa, jeden na złożenie, jeden na półkę. 10315, Zaciszny ogród. Cena katalogowa 499, ale to jest zawsze chore ceny te wyjściowe na Lego. Nigdy nie polecam kupować w tych cenach. Ja kupiłem na stronie Królestwo Dzieci, za 333 zł sztuka wychodzi. Spóźnili się tam 2 dni z wysyłką i dzisiaj mi dosłali DPD <laughs> gratis wielkanocny. Tu jest zajebisty zestawik. Eldorado Fort. Nawiązanie do absolutnej klasyki. Raczej składać go nie będę, leci na półkę. Chyba że mi się uda kupić drugi taki sam taniej. To wtedy jeden składam. Sztosik. A dzisiaj zostawiam mój uchwyt. Teraz używam Ulanzi. Jest trochę dłuższy niż ten GoProwy, ale jest trochę bardziej porządnie wykonany. Tak jak ten GoPro taki jest bardzo delikatny. Tak ten tu ma gumowany uchwyt i bardzo sztywno się go ciąga. To jest trochę większy. To minus. Dzisiaj będę nagrywał z ręki. Osmo Action 4. Zauważyłem, że nie podoba mi się ostrzenie tej kamery. Wydaje mi się, że gubi ostrość przy jakichś tam nagrywaniach jakichś pierdół, detali. Nie wiem, czy teraz będzie gubić, czy nie będzie gubić. O właśnie, napis. Models do not float. No, nie wiem, czy to dobrze ostrzy. Katalog Lego. Wydaje mi się, że ma problem z ostrzeniem. Taki sam problem miała chyba kiedyś, jak dobrze pamiętam, DJI Osmo Pocket 1. No zobaczymy, czy to się poprawi. DJI dużo potrafi naprawić jakimiś aktualizacjami, także może będzie dobrze. Jak mnie wkurzy, to ją odeślę. Elegancko jest znowu rozrabiane. Wiatka stoi jak zła. Wiatka stoi, front już jest tutaj wykończony. Pozostaje kwestia jakichś tam obróbek bocznych. Tak poza tym już sobie elegancko stoi. Spełnia swoją rolę pięknie. Ale ładny.
Cinematic! Chyba trochę za mokra trawka. Padało przez 2 dni ostatnie? <laughs> Ej, to jest mój pas! To jest mój pas roboczy. Przywłaszczyłeś mój pas roboczy.
Tak, oczywiście.
Braciak. No dlaczego przywłaszczyłeś mój pas roboczy?
Bo potrzebowałem.
On ma swój pas roboczy i wybrał mój pas roboczy. A ty masz lepszy pas, ty masz jakiś markowy, a ja mam McAllistera. No ale i tak wybrałeś mój. O, znowu muzyka i YouTube mnie zdejmie z anteny, ze świata. W Muzeum Figur Woskowych, jak leciała Doda w tle, to YouTube tam teraz się tam pluł, że użyłem sobie tam Dody muzyki. Pojawił się zupełnie nowy problem na mojej ścieżce życia. Po zakupie Wolwingera, Sołtysa, totalnie nie chce mi się wsiadać do tego Mercedesika SL-eczki. Zdałem sobie sprawę, że jest to bardzo niewygodne, ciasne auto, które jest totalnie niekomfortowe, no ale chyba nie ma być komfortowe. No tak, ale właśnie chyba chodzi o to, że ono ma nie być komfortowe, ono ma po prostu dawać fan, jak otworzy się dach. Tak, no jest to zabawka. Tylko pytanie, czy póki ta zabawka ma jakąś tam swoją wartość, nie lepiej by było to sprzedać i zainwestować te środki w coś bardziej sensownego. Nie licha zagadka. Problemy ludzi pierwszego świata. Królestwo dzieci. Polepione. No i dobra. Jak tam stan? No. Kurde. Nie lubię już takich pogiętych. To tak dziwnie zamknięte. No pogięte jest trochę, no. No ale biorąc pod uwagę, że jeden na pewno będę składał, a jeden zostaje w kolekcji. No ten też jakiś taki pogięty, no. No ale dobra, nie będę robił draki. W każdym razie wydaje mi się, że ten Tranquil Garden będzie ekstra wjeżdżał pod ten Himeji Castle. Taki japoński klimat. Pięknie to się będzie ze sobą komponować. A jeśli chodzi o pogięte kartony, no nie uznaję tego. Co innego jest zupełnie, kiedy kupuje się jakiś tam zestaw, składa i po prostu chce się go mieć na półce, a karton bardzo często się wyrzuca. No bo po co miałoby się trzymać karton tak naprawdę? Ale jeżeli się podchodzi do Lego kolekcjonersko, czyli kolekcjonujemy, zostawiamy opakowanie, zostawiamy instrukcję i wiążemy się z tym <laughs> emocjonalnie, no to chcemy mieć idealny karton. A tym bardziej, jeżeli w ogóle nie będziemy odpakowywać i po prostu leży na półce i czeka na lepsze czasy. Kartonik musi być w miarę możliwości idealny, żeby to Lego zachowało swoją wartość w czasie. Za kilka lat, jeżeli będzie chciało się sprzedać taki zestaw, Wszelkie uszkodzenia kartonu będą powodowały, że cena będzie zaniżona. W każdym razie co do zakupów Lego, jestem daleki od kupowania po cenach katalogowych, bo ceny katalogowe na Lego są jakieś po prostu chore. Dla przykładu ten ogrodzik, co teraz przyszedł, 500 zł. Ludzie kochani, co najmniej kupować Lego za 70% wartości. Rozsądne minimum. Zdarzają się lepsze promocje. Kupowanie za cenę katalogową jest chore. No chyba że z ekskluzywnej, no tak jak Titanic. No Titanica nie kupi się nigdzie indziej. Wieżę Eiffla chyba też nie. Ten Eldorado Fort, który dzisiaj wcześniej pokazywałem, też na razie jest tylko w dystrybucji Lego. Tam warto kupić, jeżeli na przykład są podwójne punkty w tym programie lojalnościowym i do tego jakiś dodatek, to wtedy ma to sens. Co tu się wydarzyło? Zakupy Lego, no trzeba rozsądnie do nich podchodzić i trochę pokombinować. Zupełnie inaczej robi się zakupy, kupując na własny użytek, typowo po prostu dla fanu, jakąś tam jedną pojedynczą sztukę na pół życia. No a co innego, jak się kupuje tego sporo, a tym bardziej inwestycyjnie, tak żeby sobie to trzymać. No i co? Otwarty dach, jak bardzo wieje. DJI Osmo Action 4. Daje radę, czy nie daje rady? Ostatni vlog, co wrzuciłem, nie podoba mi się, bo zrobił się taki crop, czyli takie ramki czarne dookoła. Nie wiem, w Final Cutie to montowałem z 2.7K. Coś tam nie pykło, ewidentnie. Zabawne, ale dużo lepiej mi się montuje w iMovie. Mimo że to jest dużo prostszy program. Tylko czy do takich vlogów ja potrzebuję Final Cut'a? No mam go, ale jakoś problematycznie. Kiedy składam jeden? Myślę, że szybciutko. Szybciutko będę chciał go złożyć z tego względu, że mi się bardzo podoba i będzie pasował do tego zamku. Himeji zamek. Jakubie, Szymonie, pozdrawiam moją grupę Lego. Z kim to ja ostatnio rozmawiałem o tej miejscówie? Kurczę, droga z Łodzi na Brzeziny. Odwalili tu taką altanę, ławeczki, bajery, rowery. Czy to miejsce ma tutaj sens? Tak przy ulicy? A, tu się myślało, że tu będzie ognisko. Miejsce na ognisko, a tu... <laughs> Tak, miało być ognisko pewnie, ale chyba ktoś mądry stwierdził, że tak przy lesie trochę może nie bardzo i tak przy ulicy. Więc zrobili ławki dookoła i zamiast ogniska jakieś roślinki. No nieźle. Gmina się pewnie postawiła. Ciekawe, ile to pochłonęło setek tysięcy, znając życie w jakimś przetargu. Chyba że się mylę. Może jest pobudowane za rozsądne pieniądze. Chociaż z reguły publiczne pieniądze nie są wydawane rozsądnie. Dobra, miejsce odpoczynku rowerzystów. Lipiny.
No dobra, no fajnie w sumie, no kurde, lepiej, żeby robili jakieś takie tematy, takie inicjatywy były finansowane niż jakieś inne wymysły. Faktycznie można sobie zawsze przycupnąć i sobie zrobić mały piknik. O, właściwie mi się zepsuło audio. Nie lubi chyba słyszeć, że chciałby być sprzedany. Zaczęło coś trzeszczeć, szumieć. Dźwięk był taki na początku, jakby coś z turbiną było nie tak. Nagle zaczęło skwierczeć, strzelać, szumieć przy dodawaniu gazu i teraz nie działa w ogóle podgłaszanie. W ogóle się zawieszał, a teraz już nic. Tak jakby może się wzmacniacz spalił? No dobra, mam takiego zajebistego magika w koluszkach. Elektronik, świetny. Myślę, że może pomoże. To jeszcze nie jest tak na maksa pogięte pudełko, jakie mi się zdarzały. Czasem to były porozrywane. Trzeba było odsyłać, reklamować. Różne są opcje załatwienia sprawy. I zasadniczo tu też jakbym już był taki turbo czepialski, to bym napisał do Królestwa Dzieci. Wysłał zdjęcia. Napisał, że jako kolekcjoner no nie za bardzo to jest akceptowalny stan pudła, bo jest pofałdowane. I pewnie by mi dali rabacik jakiś paręnaście, parędziesiąt złotych na przyszłe zakupy, ale już nie będę cyrkował. Jeden i tak składam, drugi się trochę podprostuje. Tu jest na przykład idealne pudło, sygnalne. Nic nie jest pogięte, jest elegancko. A to było dni gratis za to, że tam 2 dni się opóźnili z dostawą. Ale to żaden problem. Ale miło, że dali. By naprawił. Tylko że pokazuje, że mam maskę otwartą, a miałem zamkniętą. Nie wiem, o co tu chodzi. Co tu się dzieje? No zamknięta jest jak byk. No dobra. I radio zaczęło działać. Jajca.
Jestem mainstreamową szmatą. Szybka sesja, aligator i to gazeta okładka.
Dobra, dobra, żeby YouTube nie uciął. Prawo cytatu. No i co, działa wszystko? Nie no, wygląda jakby działało. <laughs> Nie wiem. Ekstra. Reinkarnacja pojazdu. Działa! Dużo wody tu zlatuje, jak pada deszcz, a ostatnie 2 dni popadało, więc zobaczyliśmy, że sporo tego leci. Więc jest pomysł, żeby postawić tu Mausera obitego błazerią, pomalowanego na brązowy kolor. Postawi się go... Wow! Ale to jest wariat! Tam chyba 549 koni na jedno koło. Błazeria, bla bla bla. A, postawiony na 3 paletach, żeby był wyżej, żeby można było sobie napełnić wiadra z wodą i podlewać sobie kwiaty. No, może to będzie miało sens. To jest szatan, nie Citroen, nie?
No oczywiście.
To jest absolutny potwór.
Potwór, potwór, 623 konie.
602, powiedziałem 526 chyba. Na jedno koło.
Pomyliłeś się. Pomyliłeś się, bo to było bez
A co ty masz tu za wgniotkę?
Co to za wgniotki masz tu? Nieładne. No teraz to jesteś przystojniacha.
A jak?
Kurnia. Biały t-shircik.
Oczywiście.
Kurnia. Pełna elegancja. Lecimy do obi. Pozdrów się, Michał. Dzisiaj wiedzie kolejny vlog.
Oj.
Ładny jesteś taki teraz nawet uczesany i ubrany porządnie.
O jakiej tematyce?
A w luźno vlogowej ogólnej.
Aha,
Vlog z dnia po prostu.
będę na nim?
Będziesz na pewno już, oczywiście.
Mam nadzieję, że lepiej ubrany.
No teraz jesteś ładnie ubrany.
No dobrze.
Ja to nie mam takiego problemu. Nawet wrzuciłem to piękne, jak się oblałem farbą. Czy tym impregnatem. Michał, przyznałeś się do bardzo, bardzo bolesnej rzeczy. Że ty nie znasz Cochise burgery. Jak już grzeszyć, to w Cochise. Szymoński tutaj mnie kiedyś zabrał z Kubą. Bardzo dobre burgery. I kebaby kozackie.
Spróbujemy.
Spróbujemy. I to jest tu. Ja zawsze myślałem, że to jest meksykańska jakaś knajpa, bo to tak trochę wygląda. Cochise. Mięso z kija, burger 100% beef. Ale dla mnie to wyglądało jak meksykańska knajpa. Rowerzyści nie ma, nikt nie zabija nikogo. Proszę zobacz, Michale, tu się pięknie wjeżdża. I tu jest pięknie ten lokal. Pięknie, to ja to nie mam gdzie zaparkować. Dzień dobry. Niam, niam. Tortilka. Dobry kebabik, tak smakuje, jakby to był taki kraftowy kebab. Spoko. Ten, co dostał kebsa, ty.
Panowie, tą trójeczkę na zrobić już, czy jeszcze chwilka?
Można już robić. Dla Sandrusi burgerek wiedzie na wynos. O kurnia. Ty no, kawał buły. Jak to jeść?
No, nie wiem. Widelce.
Dawno nie jadłem kepsika. I dawno nie jadłem, a już w ogóle w bułce. To już chyba lata. Elegancko złożony w termiczny styropianik. Bez kitu zawsze mi się ten lokal kojarzył z jakimś meksykańskim żarłem. Nie no, jak już grzeszyć, to już chociaż dobrze grzeszyć. Czym tu się chwalą? Unihokej, tak? Dobrze mówię? Ogólnoturniej Unihokeja, tak. Ciekawe, czy tu szefu nawala, czy klienci? Dobre było, smaczne było. Suróweczki bardzo świeże. Minus takiego kepsa to jest zawsze zimne surówki. Ta tortilla zawsze jest z reguły taka właśnie trochę zimnawa. Mięsko było podgrzane, wszystko tam się zgadzało, ale zawsze ta surówa powoduje to, że ten kebab jest trochę zimnawy. Mogliby troszkę tortillę bardziej podpiec. Ktoś ma jakieś doświadczenia z Apple Music i ze Spotify? Bo ostatnio odkryłem, że Spotify, wszystkie utwory, niby wydawało mi się, że są w dobrej jakości, ale na Apple Music jakoś tak to jest głośniej, tak soczyściej, tak jakby ta jakość była lepsza muzyki. Nie wiem, muszę o tym poczytać. Czy ktoś ma jakieś doświadczenia? Czy tak rzeczywiście jest, że na Apple Music jest lepsza jakość utworów? Albumów i wszystkiego? Pewnie, że działać.
Uchwyty. I lampki do biura. Dobrze. Ej, fletka! Taką mam tu fletkę. Ładną taką fletę. Taką mam fletę. Ej, ale fleta. Ładna taka fleta. O, idzie właśnie. On się nauczył, skubaniec. Już biegniesz, gdzie biegniesz? Ty wiesz, gdzie biegniesz, skubańcu. No. Odważny jesteś. No właśnie. Śląska z szynki premium, proszę bardzo. Dla fleciurka. Tak, ja wiem, że zwierzęta pewnie nie powinny takich rzeczy jadać. No ale co ja zrobię, że nie mam serca, jak on tak lubi. I przychodzi i prosi. Ej, fletku, ej, ale fletka. Proszę bardzo. O, jaka fleta. Smacznego. Pysia? No to dobrze. Przepraszam. Jest 16:30. Kuba ma przyjechać za jakieś 2 godzinki, będziemy mierzyć walizki. Czy zapakujemy się w... Co ja taki ciemny jestem teraz? Coś ta kamera sobie nie radzi czasem ze zmianą oświetlenia. O, teraz jest jasno. No teraz jestem ciemny bardzo. Nie podoba mi się to. W każdym razie będziemy mierzyć walizy, czy zapakujemy się do jednego auta w czwórkę, czyli 4 duże bagaże, 4 podręczne i towar dziecka, towar Igorka. Sprawdzimy.
Bardzo ładna wiatka.
O, ładna, nie?
Ładna.
Kozak, nie?
Koza.
Taka wiata to wiata, nie?
Wiata, że nie. Mucha nie siada. Nic nie widać.
Przecież to jest aż nieprzyzwoite mieć taki potwornie sportowy, wypasiony wóz. Co my możemy wziąć ze sobą? Musimy wziąć ze sobą masę dobrego humoru.
Dobry humor i tyle wystarczy.
Gdzie jest Igor?
Nic więcej nam nie potrzeba.
Gdzie jest nasz podróżnik? Rapid, szybki, prędki. No i co? I jeszcze plecaki, tak?
Wózek.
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 Dobra.
Wózek to ja ci mówię. Kurna.
To jest trochę nieporęczne.
Może i faktycznie tą parasolkę kupimy i będzie kurwa spokój.
Nie no, to musicie mieć wygodnie. To nie ma... Jak to się składa?
Ale widzisz, Michał, parasolka nie położy się na...
Nie, nie położę.
Och, za poważnie tu się robi, naprawdę.
No właśnie.
Patrzcie na to.
A tu właśnie chodzi o to, że on może się położyć i będzie mógł stać po prostu.
Skoda.
A jak z wózkiem?
Co to jest? RS? Jak to się nazywa?
Jakie RS?
VRS?
To jest luksusowy, komfortowy wóz.
Sportline. To jest luksusowy, komfortowy Sportline.
Ze spoilerem ma tylko tamtą plakietkę.
Panato. Panato, jakie koło. 280 kuca, napęd na 4 buty. Jeździłem. I naprawdę byłem w szoku, co oni teraz wyciskają z dwulitrowych cywilnych samochodów. Klasa. No i panorama robi robotę. Wygląda świetnie. Co tu Kubuś podar? Coś tu Kubuś podar. A, dobra. Kantonka nagłośnienie. Ładnie tu ta stacja wygląda lepiej niż w Passacie, bo jest taka, taka fajna. No naprawdę dobrze się to odpycha. To 280 koni robi robotę. To jest bardzo ciężka matematyka. No ale zaraz, dobra.
No dobra, musimy zmienić ustawienie.
Jakby ona nie miała kółek, to by było prostsze.
Musimy włączyć ustawienie.
Czyżbyśmy to mieli? Hmm? Jest i wózek. Pytanie tylko, czy te walizki... Nie no. Jak się będą upakowane, to będą w sam raz, nie powinny. Tylko nie można ich pakować na maksa, na szerokości. Bo będzie wtedy lipa. Ewentualnie ja przemyślę coś o jakimś plecaku, żeby mieć plecak może? Co ja w ogóle w podręcznym będę miał? Nie wiem.
Spirytus z Polski.
Spirytusu dużo.
Tak, z Polski będę.
Etylowego. Tu na pewno jeden plecak, a plecaki można mieć na sobie założone na ciele. Więc wygląda to chyba dobrze. No i ślicznie wyszło tu. Taki piękny odkurzacz piorący by tu się podłączało, prawda?
Prawda.
Ciemne interesy. Zobacz.
Wow! Wszystko się zmieściło?
Zobacz.
Zajebiście.
Zobacz.
<laughs>
Ja to znam z Passata.
Nie no klasa, tu jeszcze się zmieszczą te plecaczki, jakieś tam takie woreczki.
No, jakiś plecaczek wejdzie. Plecaczek na ciało.
Klasa, super.
Co to?
Zostaw, nie ruszaj.
Czemu? Jak to się robi? Co tu się robi?
No popsute jest, no.
Popsute!
Tak.
A co tu było? Tu się ciągło?
Tu jest taka wajcha. Ją się tak łapie, tak, od spodu łapie się i ją ciągniesz i
A, tu.
Nie chuja, Passat ma inne.
wyjeżdża, i wyjeżdża, i wyjeżdża hak.
Passat ma inne. Chyba że taki spoiler będziesz miał dodatkowy.
Klasa.
<laughs>
Nie, nic z tego? Nic.
Nie chcesz lotki jakieś? Gdzieś nałożymy?
Ty, poczekaj, a weź zobacz tutaj.
No, pewnie.
Zobaczmy, może tu będzie pasowało. O, tu taki dobry spot.
O!
Wow!
Klasa!
Nie, no teraz.
O!
Albo na maskę! Na maskę taki potwór.
Ty, ale tak jakby ją. Wow, wow.
No.
Nieźle.
Ale, a na maskę?
Na machę, na machę.
Na maskę jak to?
No, no, no.
O, tak!
Tak.
To będzie, przód będzie podnosił do góry.
O, tak. No dobra, no też czad.
Żeby był taki 40 cm, 1,40 m szerszy.
<laughs> Ty, no dobre.
<laughs>
Ty miałeś to czarne, nie? To nie miałeś chromów.
Nie, to wszystko jest oryginał.
Klasa. A i ty masz takiego Shadowline'a, w ogóle nie masz chromów.
Tak.
Klasa! A, tego Carlinka.
Tak, ale kupiłem 5.0.
Masz Carlinka, no.
Kupiłem nowszą wersję.
No.
Dziwnie to działa.
Jak gdzieś działa? Co się dzieje?
No już ci tłumaczę, zobacz.
Jak to połączyłeś? Połączyłeś najpierw się kablem?
Najpierw to jest kablem połączone tu. Sobie leży sobie tutaj kabelkiem połączony.
Tak. I to do tego trzeba było telefonem się podłączyć.
Co?
Tak jak to połączyłeś sobie, pokaż jak to w ogóle wygląda. O, podświetlane, ja cię kręcę, pewnie zapłaciłeś 3,5 stówy.
320.
I to powinno się, wydaje mi się, że połączyć z telefonem. Czy już ci działa?
To nie no, w instrukcji było zupełnie inaczej.
Łączy ci się. Tak? No to może ten nowszy ma inaczej?
Tak, tylko że teraz jest tak, że on sobie tworzy sieć i Wi-Fi, i Bluetooth.
No.
I on niby mi się łączy sam. Ja muszę zapomnieć swój telefon stąd muszę zapomnieć swój telefon.
Ale no dobrze, no i ci się łączy i działa wszystko?
Działa, ale z takim właśnie opóźnieniem, że też długo się łączy. Bo on się najpierw połączy z samochodem, później sobie pomiesza samochód z tym Carlinkiem, samochód z Carlinkiem.
Aha. Aha, aha. Aha, aha. I co już, ptaszek ci już nasrał raz?
Tak, to już mi raz nas.
Klasa. Sportline! Pokaż, jak to chodzi. Pokaż światu, jak to chodzi. Tylko do 50, tak?
Tak jest. Już jesteśmy w terenie zabudowanym.
50, dobra, już. 50. Było 50. Jak to fajnie chodzi. I co, ty musisz teraz tu się naklikać?
No tak.
To coś tu jak...
No właśnie coś tu nie gra, no.
W Passacie było tak, że po prostu się łączyło. Czasem miało tak, że tam się coś wyświetlało, tam chwilę myślało, się łączyło. Każe nam taki kawał drogi chodzić, tam całe piękne miejsca. Pod wejściem na stację.
A, nie wiedziałem, że tam jest.
Rzadko tu jesteś, ja tu jestem stałym bywalcem. Flat fightów. Papiery.